Pieśń ma była już w grobie, już chłodna, krew poczuła spod ziemi wygląda. I jak upiór powstaje krwi głodna, i krwi żąda, krwi żąda, krwi żąda.
Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga.
I pieśń mówi: ja pójdę wieczorem, naprzód braci rodaków gryźć muszę, Komu tylko zapuszczę kły w duszę, ten jak ja musi zostać upiorem.
Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga.
Potem pójdziem, krew wroga wypijem, ciało jego rozrąbiem toporem, ręce, nogi gwoździami przybijem, by nie powstał i nie był upiorem.
Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga.
Z duszą jego do piekła iść musim, wszyscy razem na duszy usiędziem, póki z niej nieśmiertelność wydusim, póki ona czuć będzie, gryźć będziem.
Tak, zemsta, zemsta, zemsta na wroga, z Bogiem i choćby mimo Boga.